Witam. Teraz film o tej jednej rzeczy, która pomaga w budowaniu naszego zadowolenia oraz udanego życia. Jest to większa perspektywa. O co chodzi? Kiedy cały czas poszerzamy swoją jakby strefę komfortu, czyli poszerzamy swoją perspektywę. Ta perspektywa staje się coraz większa, to mamy po prostu bardziej udane życie. Na przykład, jeżeli wyjdziesz ze strefy komfortu, nauczysz się być szczęśliwy samemu, to kiedy spotkasz osobę, z którą będziesz chciał wejść w relację, jeżeli taka po prostu będzie, to nie będziesz miał ciśnienia, dlatego że poszerzyłeś swoją perspektywę i wiesz o tym, że nawet jeżeli ci się nie uda z tą daną osobą, to dalej będziesz szczęśliwy, bo już wcześniej to robiłeś, dlatego że poszerzyłeś swoją perspektywę. I możemy porównać to do każdej sytuacji w życiu. A więc chodzi o to, żebyśmy jak najczęściej poszerzali naszą perspektywę. Jeśli chodzi o zarobki, to samo. Jeżeli masz opcję, zbudujesz sobie opcję, na przykład masz różnego rodzaju kwalifikacje, to nigdy nie będziesz narzekał na to, że nie będziesz miał pracy, nie będziesz miał pieniędzy. Bo nawet jeżeli w jednym zawodzie nie będzie pracy, to zawsze masz drugi zawód albo umiejętność, która pomoże ci zarabiać pieniądze. A więc im więcej mamy opcji, im ta nasza perspektywa jest większa, tym po prostu nasze życie jest bardziej udane. Pozdrawiam.